Scena dziewiąta. Dowiadujemy się, czego nam brakowało w dniu urodzin. Życie na polanie toczyło się spokojnie przez jakiś czas. Nic specjalnego się nie działo. Henia zamieszkała ze smokami i widać było, że humor jej dopisuje. Nauczyła się jeść zupę ogórkową i muchomory. Żaba codziennie prała jej koronkowy kołnierz, a potem suszyła go na sznurze w słońcu. Kołnierz był zawsze biały jak śnieg i pachniał powietrzem. Wieczorami smok Zygmunta grał na saksofonie. Łysy pies dał się przeprosić i brał udział w prawie każdej melodii. Czasem przylatywał Rysio Kapustnik z kolegami i dawali przedstawienie. Smoki bardzo chciały brać udział w niektórych widowiskach, ale Rysio uważał, że są za ciężkie i za grube. Nie powiedział im tego wprost, bo przecież by się obraziły. Wytłumaczył im natomiast, że z pewnością nigdzie nie kupią baletek, w które dałoby się wcisnąć tłustą, smoczą łapę. A taniec bez baletek jest nie do pomyślenia. Smoki wkrótce przyznały mu rację i zadowoliły się rolą widzów. Nawet im to odpowiadało, bo przed każdym przedstawieniem kupowały wielką torbę karmelków i pożerały je w skupieniu, oglądając tańce motyli. A ponieważ smuki, smoki bardzo lubią karmelki, więc wieczory baletowe upływały w cudownej atmosferze. Pewnego dnia, chyba w piątek, dobrze już nie pamiętam, ale na pewno nie był to poniedziałek. Rysio Kapustnik przyleciał sam i oznajmił, że dzisiaj jest poniedziałek, więc przedstawienia nie będzie, bo w poniedziałki wszystkie teatry są zamknięte. Dzisiaj jest piątek, powiedziała ze zdziwieniem żaba. Jak może być piątek, skoro nie będzie przedstawienia? Poniedziałek i koniec. A przedstawienia nie będzie również dlatego, że mam dla was niespodziankę. Dziś wieczorem rozpalcie ognisko i czekajcie na mnie. I o ósmej przyprowadzę tę niespodziankę, bo sama nie chciała przyjść. Wstydzi się.
Rysio był wyraźnie podniecony. Poprawiał rajstopy nerwowymi ruchami i mrugał porozumiewawczo do Heni. Henia pisnęła cienko. Znalazłeś drugą makrauchenię? Nie, nie, moja droga, dobra kobieto, drugiej takiej jak ty nie ma na całym świecie. Rysio uśmiechnął się do Heni z czułością. Henia oblała się pąsowym rumieńcem, a żaba pomyślała ze zdziwieniem: o rety, zakochał się. To samo musiało przyjść do głowy Heni. Spuściła nieśmiało powieki i poprawiła kołnierzyk, a kiedy ponownie odważyła się spojrzeć, Rysia Kapustnika nie było już na polanie. O godzinie ósmej wszystkie smoki, Henia i żaba siedzieli wokół ogniska i czekali z niecierpliwieniem na Rysia Kapustnika. Rysio się spóźniał. Ach, ci artyści! Westchnęła Henia. Żadnego poczucia czasu. Smoki ponuro przytaknęły głowami. Jest, jest! Wrzasnęła żaba. Rzeczywiście, Rysio przyleciał i usiadł na trawie obok żaby. Jestem, wysapał. A teraz uwaga! Rysio zwrócił się w stronę pobliskich zarośli i krzyknął. Możesz wyjść! Zza krzaków wyszedł smok. Ale jaki? Wielki, puchaty, różowy, od łba do ogona, o prześlicznych pomarańczowych oczach i niebieskich kłach. Futro miał bardzo długie i gęste i bardzo miękkie. Wyglądał jak kłębek puchatej wełny, tylko że ten kłębek był potwornie wielki. Smoki rozdziawiły pyski ze zdumienia. Żabie oczy zrobiły się jeszcze większe, a Henia spojrzała na Rysia Kapustnika, mrugając długimi rzęsami. Szepnęła z uwielbieniem: Och, Rysiu! Rysio Kapustnik wypiął dumnie wątłą pierś, a potem spuścił skromne oczka i powiedział spokojnie: To jest tortowy smok urodzinowy. Błąkał się tu w okolicy jak bezpański pies, więc postanowiłem przyprowadzić go do was. Pies? Jaki pies? Zaskomlał łysy pies, wychylając łeb z saksofonu, a zobaczywszy puchatego smoka, oniemiał. Ciekawe, jaka to rasa! Zdążył pomyśleć, ale wtedy smok Zygmunta zauważył go i zmarszczył brwi bardzo groźnie. Łysy pies uśmiechnął się do niego fałszywie, szczerząc zęby, i schował szybko.
Tortowy smok urodzinowy stał, przestępując z nogi na nogę i najwidoczniej bardzo się wstydził. Na szyi miał termos z aksamitnym, żółtym pokrowcu przewiązany czarną aksamitką. Obok termosu na złotym łańcuszku wisiał smoczek. O, ssak! Powiedziała Henia na widok smoczka. Tortowy smok urodzinowy, cieszę się, że tu jestem najlepiej wśród swoich. Pewnie, pewnie, rozczulił się Antoni. Siadaj, chłopie, pogadamy. Czemu tak śmiesznie się nazywasz? Bo to nie jest moje imię. To jest definicja. De co? Definicja. Definicja tłumaczy, po co coś istnieje i do czego jest używane. Ja jestem używany do urodzin. Albo byłem. A może nigdy nie byłem. A miałem być. No, sam nie wiem. Może powiedz dokładniej, o co chodzi, bo my nic nie rozumiemy, przerwał mu Rysio Kapustnik. Puchaty smok zmarszczył brwi i zaczął tłumaczyć. Miałem być takim smokiem, który w dniu urodzin przychodzi do dzieci, żeby ich urodziny były jeszcze bardziej uroczystym dniem. Przynosiłem tort i świeczki, i potem pomagałem zdmuchiwać te świeczki, urządzałem gry i zabawy, ale dzieci się mnie bały. Bały? Bały, potwierdził tortowy. Dziwne dzieci, zamyśliła się żaba. Właśnie, przytaknął smok Zygmunta. Jak można bać się smoka? Smoki są takie przytulne. I miłe, dodał Wincenty. I ładne, powiedział Antoni. I inteligentne, stwierdził nowy średni. I kochające, <clears throat> chrypnął Zdzisław. Rozsądne, zauważyła Henia. Zarozumiałe i pyskate, przerwała im żaba ze złością, a z saksofonu rozległ się chichot łysego psa. Smoki zamilkły, troszkę speszone. Po chwili Wincenty Smok powiedział. Słuchaj, tortowy, ty się tymi dziećmi nie przejmuj, my znajdziemy ci inne. Na pewno na świecie jest dużo dzieci, dla których urodziny bez tortowego smoka to nie są żadne urodziny.
Żadne! Wrzasnęły chórem smoki. Tortowy się wzruszył. Wydobył skądś wielki tort urodzinowy i postawił go obok ogniska. Potem powiedział łamiącym się ze wzruszeniem głosem. Teraz jedzmy. Niech dzieci żałują. Niech! Wrzasnęły chórem smoki.